Nigdy nie kupisz w dołku. A to jest, a, a, a to jest coś, co większość osób, które są na rynku, uważają, że nie, ja kupię w dołku.
Ani nie sprzedasz na górę, na szczycie, tak.
Ja muszę kupić po najniższej cenie rynkowej, bo przecież tak mi nauczono, tak? Czyli jakby mamy wkodowane coś, co jest u nas w życiu, nie wiem, idziemy do sklepu, tak? Widzimy promocję, tak, w sklepach, to kupujemy na promocji. Natomiast rynek działa trochę inaczej. Rynek działa tak, że spółka dobra będzie dobra i będzie drożała. I teraz uwaga, to czy ty kupisz tą spółkę po cenie, nie wiem, sto, a nie po cenie osiemdziesiąt, gdzie była jeszcze dwa tygodnie temu, to nie ma znaczenia, bo jeżeli ta spółka ma iść do góry, to ona idzie do góry, tak? I teraz uwaga, na zakończenie roku dostajesz pita, tak? Czy w tym picie masz napisane, co kupiłeś? Nie. Masz napisany wynik w kwocie. Jak to osiągnąłeś, tą kwotę? I czy kupowałeś spółki te topowe, czy spółki śmieciowe i miały się odbijać, albo się nie odbijały? To jest nieważne. Ważny jest wynik.